Szanowni Państwo, telewidzowie i fani listy śląskich szlagierów. Miejsce pierwsze. Wykonawca dwa tysiące czternastego roku Teresa Werner. Z wynikiem czterdzieści osiem przecinek sześćdziesiąt dwa procent ze stu procent uzyskanych es em esów właśnie w tej kategorii. Dlatego w tym oto momencie gorąco witam w studio Teresę Werner.
Witam gorąco również.
Kochani Państwo, droga Tereniu, gratuluję serdecznie i imiennie wypisany dyplom za chwilę wręczę.
Dziękuję.
Kochani Państwo, oto dyplom. Tereniu, proszę uprzejmie. Po raz trzeci serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
Cieszę się niezmiernie, bo to tytuł wykonawcy roku i rzeczywiście całe szlagierowe moje serce i fanów listy śląskich szlagierów widać było z tobą, byli z tobą i oto właśnie ten dyplom.
Dziękuję, kochani, za to zaszczytne wyróżnienie. Dla mnie bardzo wiele znaczy. Dziękuję wszystkim, którzy głosowali na mnie, szczególnie moim fanom, za wsparcie, wyrazy uznania. To dla mnie, jak powiedziałam, bardzo ważne. Przede wszystkim to, że idę właściwą drogą i mam was, moich fanów i wspaniałą publiczność. Dziękuję z całego serca.
Pięknie. Tereniu, w zasadzie to widzowie swoimi głosami es em esowymi dali tobie ten wyjątkowy szlagierowy mandat zaufania. Wyjątkowe wyróżnienie i w zasadzie coś pięknego. Czy to dla ciebie duże obciążenie?
To dla mnie coś pięknego. Wiele dla mnie znaczy, jak powiedziałam. Brak słów na wyrażenie tego, co czuję, bo zostałam wykonawcą po raz czwarty. Tytuł wykonawcy roku po raz czwarty.
Ja pamiętam, że trzeci, ale w tych emocjach czwarty?
Czwarty. Czwarty raz zostałam wykonawcą roku. Właśnie zaistniała pomyłka, kiedy ogłaszano wynik. Po raz czwarty zostałam wykonawcą roku. Pierwszy raz w dwa tysiące jedenastym, następnie dwa tysiące dwunasty, trzynasty i czternasty rok. Rok po roku.
Kochani Państwo, step by step, rok po roku, my tutaj w studio przygotowaliśmy dla Tereni mały chwyt pamięci szlagierowej. Z tego testu wyszła fantastycznie. Proszę bardzo, no jak to się mówi, co to znaczy szlagierowa pamięć? Brawo Tereniu, to pięknie, to naprawdę pięknie, że pamiętałaś te cztery dobre razy dużego zaufania.
No, Szczęśliwi we dwoje to szlagier, który pochodzi z płyty Nomen Omen Szczęśliwe Chwile, prawda?
Tak, dokładnie tak.
Tereniu, a w dwa tysiące czternastym roku, w dwa tysiące czternastym roku promowaliśmy twój wizerunek w liście śląskich szlagierów właśnie szlagierem, o którym przed chwilą powiedziałem, czyli Szczęśliwi we dwoje. I to szlagier pochodzący z płyty Nomen Omen, tak jak powiedziałem, Szczęśliwe Chwile.
Chwilę.
Dzisiaj właśnie z tej płyty, Tereniu, kolejna premiera w liście śląskich szlagierów ze szlagierem. Nowość będzie to dla naszych telewidzów, Tylko Ty. Czyli w dalszym ciągu wielka promocja, drodzy Państwo, płyty Szczęśliwe Chwile.
Jeżeli pozwolisz, to ja jeszcze wrócę do tematu nagrody.
Tak.
Chciałam również podziękować Mirkowi Jędrowskiemu i Mirkowi Szołtyskowi za wyróżnienia, które otrzymali. Jak również Liście Śląskich Szlagierów za cały dwa tysiące czternasty rok i wydawnictwu muzycznemu S K, z którym współpracuję.
Pięknie. Ja y, pozwolę sobie w imieniu Mirka Jędrowskiego oraz Mirka Szołtyska powiedzieć Tobie również serdeczne dziękuję i przesłać pozdrowienia i gratulacje w ich imieniu.
Dziękuję. Dziękuję jeszcze, gdybym mogła.
Proszę uprzejmie.
Pozdrawiam i gratuluję również wszystkim, którzy są na liście śląskich szlagierów, wszystkim wykonawcom. Bo już sam fakt, że jesteśmy w top dziesiątce i mamy tak wspaniałą publiczność i swoich fanów, to już jest dla nas wygrana, dla wszystkich po prostu.
To piękne słowa. Raz jeszcze serdeczne gratulacje.
Dziękuję.
Naprawdę dajesz nam tych szlagierowych emocji całe mnóstwo. Ja myślę, że Państwo się ze mną zgodzą i w imieniu wszystkich telewidzów gratuluję Tobie również. I zapytam tak wprost. Jakie masz, Tereniu, plany artystyczne na, na ten dwa tysiące piętnasty rok?
Trudno przewidzieć, bo moja kariera ciągle się rozkręca. Pracuję z Goranem Karanem, mam plany i nowe programy w realizacji z Gracjano. Powiem może tak, że realizuję już plany, które mam na rok dwa tysiące szesnasty.
Proszę Państwa, pędząca szlagierowa kariera Teresy Werner to naprawdę coś wyjątkowego. Jest początek dwa tysiące piętnastego roku, a Teresa już wybiega planami na dwa tysiące szesnasty. Ale być może to tajemnica Twojej kariery.
To nie jest tajemnica. Po prostu pracuję solidnie. Zapracowałam również, e, tak uważam, może to zabrzmi nieskromnie, ale na tytuł wykonawcy roku. Naprawdę solidną, bardzo solidną pracą.
Bardzo Ci dziękuję za przybycie do studia. A Państwu przypomnę, moim i Państwa gościem była Teresa Werner, która to głosami widzów zdobyła tytuł wykonawcy dwa tysiące czternastego roku Listy Śląskich Szlagierów. Dziękujemy bardzo, życzymy wielu, wielu sukcesów.